Pokażę, jak zakończyć nitkę. Obniżasz sobie trochę, żeby było lepiej widać. Muszę przesunąć niestety. Dobra. Mam nadzieję, że dobrze, dobrze widać. Krzyżyk zakończyłam w tym miejscu i wtedy ja sobie po prostu przekuwam tutaj osnowę. Jeden raz, drugi raz i trzeci raz i ucinam nitkę naprężoną i tak zakończam na krośnie. A teraz pokażę, jak zacząć. Tam sobie znajdę jakieś odpowiednie miejsce. No dobra, będę zaczynała w tym miejscu. To ja po prostu wbijam sobie igłę od spodu, w tym miejscu, w którym chcę zacząć, i drugą ręką od spodu przytrzymuję nitkę. Tak, zostawiam dłuższy koniec i robię krzyżyk. I wtedy jak będę haftowała obok lub w innym przypadku tym samym kolorem, to tą nitkę od spodu ja po prostu zahaftowuję. Teraz nie będę obracała, bo tutaj mam za nisko. Ale to jak pociągnę, to ten krzyżyk mi się nie psuje. A tą nitkę później dla pewności zahaftowuję, tak się staram, że tak powiem, wymacać palcem tą nitkę i po prostu haftować już jak będę haftowała innym kolorem, to zrobić. Ale ona i tak mi się nie wysunie. Tu sobie zaznaczam, że jest wyhaftowane.
No i nie w tym miejscu. Muszę cofnąć. Jak mam też takie bardzo pojedyncze krzyżyki, to ja po prostu ich nie haftuję. Biorę wtedy inny kolor. Przy pejzażach to aż takie ważne nie jest. Ja nigdy nie mam obrazów tak 100% odwzorowanych, bo czasami się pomylę, a czasami po prostu tego jednego krzyżyka nie chcę robić, bo tak mi wygodniej. Wtedy biorę inny kolor. Ale jak mam 2 i 3, no to już to haftuję. Tylko te pojedyncze nie robię. Myślę, że ten filmik podzielę i zrobię taki osobny, jak zaczynam i kończę nitkę. I dodatkowo jeszcze pokażę wtedy, jak na tamborku zaczynam i na kanwie z nadrukiem, bo ta kanwa jest dosyć taka miękka i tutaj się przekuje igłą między osnowami, a w kanwie z nadrukiem z AliExpress to już by było ciężko. No dobra, tutaj już widzę, że dalej nie pójdę, więc przewlekam sobie nitkę na prawą stronę i ja ją po prostu tutaj zostawię, bo no, już dalej nie dam rady tego haftować, musiałabym odwinąć. I zaznaczam te miejsca. Tutaj mam jeszcze 3-4 krzyżyki. Znowu będę zaczynała kolejną nitkę. I tak jak wcześniej przekuwam się, przytrzymuję nitkę palcem, zostawiam taki spory kawałeczek i robię krzyżyk. Ja tak haftuję od samego początku. Kiedyś robiłam supełki, ale później stwierdziłam, że to jakoś nie podobało mi się z tymi supełkami. To od spodu później takie, już wolę te wystające nitki. Ale jak tak robię, to na pewno mi się krzyżyk nie popsuje. I kolejne.
No dobra, to zaznaczę. Został mi tylko tutaj jeszcze ten jeden, więc go wyhaftuję i od razu zakończę nitkę. I tak samo przekuwam się. 1, 2 i 3. Mam nadzieję, że dobrze to widać. Naprężam nitkę i ucinam przy samym. O! I tak to mniej więcej wygląda jak haftuję na krośnie. Teraz wrócę do stanu początkowego. Witajcie. Wcześniej pokazywałam, jak zaczynam i zakończam nitkę na krośnie. Teraz mam przed sobą tamborek. Tutaj haftuję piramidę z kolorowych żabek. I też Wam chciałam pokazać, jak zaczynam i zakończam nitkę na kanwie 14CT i na tamborku. Tu mi zostały jeszcze dwa krzyżyki do zrobienia. Kilka osób właśnie prosiło, proponowało, żebym pokazała, jak ja to robię. No więc Wam pokazuję. To są moje sposoby. Ja za każdym razem mogę to robić inaczej w zależności, gdzie haftuję i na czym haftuję. Bo no wiadomo, na krośnie no nie da się inaczej zakańczać nitki, chyba że musiałabym odwracać ramę. No i tak, zrobiłam ten ostatni krzyżyk i w związku z tym, że ta kanwa jest taka miękciejsza, to jest bodajże Aida, ja po prostu przekuwam się, jak już zrobiłam ten ostatni krzyżyk, nitkę mam od spodu, Tutaj z igłą. I teraz od spodu przekuwam się tutaj niżej. Przebijam osnowę, mam nadzieję, że będzie dobrze widać. I przekuwam. I tutaj blisko, ale też w kolejną osnowę, żeby nie w tym samym miejscu przekuć. Tutaj. No i troszeczkę niżej. Też nie w tym samym miejscu, trochę ciężko jak się nagrywa, mam nadzieję, że widać. Przekułam. Igła jest bez czubka, więc to może być trochę ciężko się tak przebić, ale ta kanwa jest jeszcze taka w miarę łaskawa. No i przekułam. Teraz jeszcze muszę odnaleźć nożyczki. Naciągam nitkę mocno i ucinam przy samym brzegu. I tak mam zakończoną nitkę. Tak to wygląda. Na krośnie zakończam podobnie. O, i później jak będę robiła kolejne krzyżyki, to ja po prostu to zahaftuję i tego nie będzie widać. I teraz jak zaczynam? Tylko sobie znajdę miejsce. I tu tak. Raz, dwa, trzy. I raz, dwa. Znalazłam to miejsce, w którym będę zaczynała krzyżyk i ja po prostu od drugiej strony, od lewej strony przekuwam, przeciągam tutaj i przytrzymuję sobie palcem końcówkę tej nitki. Taką nie za długą, nie za krótką. Przytrzymuję tą nitkę i robię krzyżyk, starając się tą nitkę od spodu jeszcze zahaftować. O, i teraz jak pociągnę, już nie przytrzymuję palcem, żeby pokazać, nie przytrzymuję i ta nitka mi nie ucieka.
Ja ją tutaj widzę, bo się kolor przebija. I zrobiłam krzyżyk. I teraz jak robię następny, to też staram się tą nitkę zahaftowywać. I tak to wygląda. Jestem w tym miejscu. Jak mamy rządek do góry, to zahaftowuję ją od góry, a jak robię jakiś boczny rządek, to też zahaftowuję boczny rządek. Zaczynać i kończyć można też na prawej stronie, ale mi po prostu jest tak wygodniej. Może ten tył nie jest taki imponujący, bo też przeciągam dosyć sporo nitki od spodu, jak mam jakiś mniejszy kawałek, a gdzieś dalej mam do zrobienia krzyżyk, żeby po prostu tak nie ucinać i żeby nie było tych końcówek tak dużo. Zresztą ja zaczynam właśnie tak, że tą końcówkę mam tutaj z tej strony, a jak kończę, to jest po prostu zahaftowana od prawej strony. No i tak to wygląda. Ja ten sposób, ja na początku, jak zaczynałam przygodę z haftem, to haftowałam tylko na tamborku i taki sposób się przyjął. Jeszcze zależy, jaką mam kanwę. No i tak właśnie zaczynam i kończę. Mam nadzieję, że odpowiem tym filmem na wasze pytania odnośnie zaczynania i kończenia nitki. Z tego co pamiętam, to dwie osoby mnie chyba o to prosiły, jak zaczynam i kończę nitkę. No dobrze, więc tak to wygląda na tamborku, na 14. Ja tutaj dalej sobie będę haftowała i za chwilę pokażę Wam, jak zaczynam i kończę nitkę na kanwie z nadrukiem. Na 14 CT haftuję dwiema nitkami. Tutaj jeszcze pokazywałam Wam, jak zaczynam i kończę, jak muszę odciąć już tą nitkę. A jeśli zaczynam nową, to Wam jeszcze pokażę. Ja mam pasemka muliny pocięte na metrowej długości kawałki, więc ja wyciągam sobie jedną nitkę, składam ją na pół, tak żeby na końcu powstała pętelka. Jedna nitka metrowej długości składam na pół i tutaj mam pętelkę i wtedy ona ma około 50 cm.
I teraz jak będę zaczynała, to po prostu przekładam przez igłę końcówką, gdzie mam te dwie niteczki. Tak, żebym pętelkę miała na końcu. I teraz znajdę sobie inne miejsce, w którym będę zaczynała. Już to miejsce znalazłam i teraz przekuwam sobie igłę od lewej strony i od razu robię półkrzyżyk, nie przeciągam nitki. Następnie odwracam sobie tamborek i przekładam igłę przez oczko. I wtedy mi się pięknie tutaj blokuje. Nie mam żadnych supełków, żadnych tutaj wystających nitek. No i następnie haftuję dalej. Ta nitka jest fajnie zblokowana i to mi właśnie się podoba, jak haftuję na 14, bo jest to fajne zakończenie. Jeżeli mam obszar, gdzie jest tego koloru dużo, no to wtedy fajnie, bo sobie zaczynam i ciągnę tą jedną nitkę. Gorzej jak muszę robić jakieś pojedyncze krzyżyki. Tak mi się przypomniało w międzyczasie. No to za chwilę kanwa z nadrukiem. Teraz mam kanwę z nadrukiem. Ta kanwa jest dosyć sztywna i przekuwanie się tutaj w te osnowy, no tępą, tym bardziej tępą igłą, no byłoby ciężkie, a zmieniać ciągle na ostrą, no to mija się z celem. Więc ja zaczynam i kończę nitkę troszeczkę inaczej. Czy się kończę podobnie, zaczynam podobnie, kończę inaczej niż poprzednie. Tutaj już mam końcóweczkę. Nie wiem, jeszcze może zrobię jeden krzyżyk albo i dwa.
Troszkę ciężko się przerzucać z innej kanwy na inną kanwę, bo troszeczkę się przyzwyczaję do tej miękciejszej. I dobra, teraz zrobię ten ostatni krzyżyk. Należałoby zakończyć nitkę, więc ja sobie odwracam tamborek i po prostu przekuwam się pod ściegiem. Nie wiem, czy będzie dobrze widać, poczekam, aż złapię ostrość. Przekuwam tutaj pod tym ściegiem się jak najwięcej. I tak wygląda u mnie zakończenie nitki na kanwie z nadrukiem. Ten kawałek ucinam. Nie jest może tutaj dużo wyhaftowane, ale nie widać aż tak bardzo tych tutaj dyndających niteczek. Może przy zaczynaniu trochę mi ich się pojawia, ale staram się wtedy je, na przykład tutaj jak mam, to będę się starała je zahaftowywać. Haftuję trzema nitkami, bo to jest 11 CT kanwa. Tu już mam przygotowaną niteczkę i zaraz pokażę Wam, jak zaczynam na tej kanwie. Mam trzy niteczki i tak samo zaczynam, przekuwam się od spodu, zostawiam kawałeczek, nitkę przytrzymuję palcem, odwracam i robię krzyżyk. Ewentualnie można sobie tą nitkę tak ułożyć, jak haftuję teraz do góry, żeby ona była tutaj do góry. Będzie uciekała. Ciężko jest tak pokazać na kamerze. Może tak się uda. I teraz będę się starała ją zahaftować. No jeszcze nie mogę trafić.
A właściwie mogę ją tu po prostu przełożyć przez tą pętelkę, żeby mi tak nie uciekała. O, teraz ona jest zabezpieczona. Ciągnę nitkę i nic mi się tutaj nie psuje. No i mam krzyżyk zrobiony. I znowu sobie tutaj tak kilka razy, żeby ta nitka mi się nie plątała. O. I już wystarczy. 2-3 krzyżyki i ta nitka na pewno nie ucieknie. Więc tak to u mnie wygląda. Pokazałam Wam, jak zaczynam, kończę na krośnie. Tam miałam 14 CT AID. Pokazałam na 14 CT też na AID, ale na tamborku. I teraz pokazuję Wam na kanwie z nadrukiem. Także są takie trzy sposoby. Tutaj też mam tamborek, bo ja ten hafcik sobie zabieram na zewnątrz. Jak mi córka przysypia w wózeczku, no to ja wtedy sobie siadam na ławkę. Oczywiście o ile jest pogoda i nie pada. No dzisiaj akurat mi się udało trochę pohaftować, jak ona spała. I dlatego mam na tamborku. No i tak to u mnie wygląda. Więc chyba to wszystko. Jeżeli filmik Wam się podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę, subskrybujcie. Mam nadzieję, że mój sposób komuś się przyda, szczególnie tym osobom, które mnie o to pytały. Pozdrawiam wszystkich, którzy mnie oglądają, więc śmiało zadawajcie pytania, jeżeli chcecie, żebym nagrała jeszcze coś, co Wam by się przydało, to piszcie mi w komentarzach, nie krępujcie się, ja staram się każdemu odpisywać. To ja teraz wrócę jeszcze, <laughs> może pohaftuję ten, a może inny, a może jeszcze ten, który mam tutaj na krośnie, moją wiosnę. Wam życzę miłego dnia, no i do usłyszenia. Pa!